Z Ewangelii według Świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. W trakcie naszego życia poznajemy różne miejsca, miejscowości. Pewnie dotyczą one najczęściej naszej rodziny, dotyczą także tego, że jesteśmy Polakami, czy dotyczą może także naszej wiary, czyli miejsc, gdzie na przykład pielgrzymujemy. Kaszubi mogliby powiedzieć o Sianowie, Kociewiacy powiedzieliby o Piasecznie. I te miejsca z początku mogą mieć znaczenie dla jakiejś małej grupy ludzi, ale z czasem mogą się właśnie powiększać na całą rodzinę, może nawet na jakąś całą społeczność, czy nawet cały kraj. I dzisiaj w pierwszym czytaniu prorok Micheasz zapowiada to, że Betlejem stanie się wielką, znaną miejscowością. Może nie wielką, jeżeli chodzi o ilość mieszkańców, ale o to, że będzie się działo coś tam znaczącego. I prorok Micheasz mówi: z ciebie wyjdzie dla mnie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. I ta miejscowość, która z początku nie miała jakiegoś wielkiego znaczenia, z czasem staje się miejscem, gdzie rodzi się Zbawiciel, gdzie rodzi się Jezus Chrystus, ten, który przyszedł na świat, aby odkupić każdego człowieka. I dzieje się tam właśnie ta wielka rzecz, Boże Narodzenie. Wielka rzecz, ale w wielkiej też cichości. Nie było tam jakichś wielkich tłumów, pojedyncze osoby tam przychodziły, ale z czasem to miejsce nabierało wielkiego znaczenia i tak też jest do dzisiaj. Maryja, o której słyszymy dzisiaj w Ewangelii, ta, która spotyka się ze swoją kuzynką, krewną Elżbietą, przebywa drogę z Nazaretu do Ain Karim. Droga, która dla kobiety, która była w stanie błogosławionym, była też niewątpliwie wielkim wysiłkiem, bo to około stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu kilometrów. Dzisiaj czasami odbywamy taką drogę na przykład w trakcie pielgrzymek, ale Maryja, będąc w stanie błogosławionym, podejmuje ten wysiłek i tym bardziej zasługuje to na nasz taki szacunek, spojrzenie się w Maryję właśnie też z takim wielkim podziwem.
I kiedy Elżbieta dostrzega Matkę Bożą, która do niej przychodzi, mówi takie słowa: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. I te słowa Elżbiety do Maryi pokazują to, że z, od Maryi bije ta, taka wielka radość, taki wielki entuzjazm z tego, że spotyka się właśnie ze swoją krewną, ale pewnie nade wszystko z tego, że stanie się Matką Boga, Boga, który przychodzi tutaj na ziemię, Boga, który przychodzi właśnie jako Jezus Chrystus i chce, abyś także Ty przyjął Go do swojego serca. Za chwilę będzie, będą święta Bożego Narodzenia. Święta, w których Jezus przychodzi w sposób szczególny do każdego człowieka. Jezus przychodzi ciągle do nas w Eucharystii, ale w te święta Bożego Narodzenia jest taki szczególny akcent położony właśnie na to Jego narodzenie, na, na to Jego przyjście tutaj, na tę ziemię, do serca każdego człowieka. Chciałbym, żebyś znalazł, znalazła w te ostatnie kilka dni Adwentu czas, aby, tak jak Maryja, autentycznie ucieszyć się z tego, że Jezus Chrystus przychodzi do twojego życia. Że Jezus Chrystus nie przychodzi na chwilę, ale że chce przyjść i pozostać w tym twoim życiu aż do samego końca. I że kiedyś chce się także spotkać z Tobą w niebie. Niech ta radość zawita nie tylko do Twojego serca, ale rozprzestrzenia się na Twój dom, na Twoje miejsce pracy, na to miejsce, w którym się uczysz, także do Twojego sąsiedztwa, może nade wszystko do tych miejscowości, także w których mieszkamy, mieszkamy, w których żyjemy na co dzień. Pan jest blisko, radujmy się.